Witam serdecznie, Paweł Grzech z laptopowybiznes.pl. Dzisiaj mamy chyba 12 albo 13 czerwca, 9 godzina, już jest 30 stopni na dworze, gorąco, słońce daje, mam nadzieję, że będzie mnie widać. Dzisiaj to jest już moje drugie nagranie wideo i chciałem pogadać o takich trochę plusach, trochę minusach budowy biznesu w internecie, biznesu online. Zobacz, teraz mamy na dworze upał, 30 stopni. Jak to skręcimy, ponad 30 stopni już jest, 9 godzina już jest tak gorąco. I właśnie to jest moim zdaniem plus budowania biznesu w internecie, a nie tylko są plusy, bo są też minusy, ale to jest plus, bo jak sobie pomyślę teraz o innych osobach, które w taką pogodę, w taki upał, nie wiem, muszą pracować na zewnątrz, jakieś asfalty wylewać, łatać te dziury na chodnikach i tak dalej, no to jest naprawdę przesrane. A jak budujesz jednak ten biznes w internecie, no to jednak w moim wypadku przynajmniej, ja mam biuro w domu, ja pracuję w domu, też jest duszno, ale jednak nie muszę wychodzić, tylko wyjedziemy, nie muszę wychodzić na zewnątrz i nie wiem, i pracować na dworze, w gorączce, to głowa od razu boli i tak dalej. To jest plus, bo praktycznie pracujesz tam, gdzie masz dostęp do internetu. Masz laptopa, masz łącze do internetu albo jakiegoś tableta, czy tam nawet na telefonie i możesz pracować. Czy ja na telefonie nie lubię akurat używać internetu i działać, ale to jest plus, bo pracujesz teoretycznie tam, gdzie chcesz. Czasami nawet na plaży można, chociaż na plaży to ciężko pracować moim zdaniem, bo to jest słońce daje, no ale jest to jednak plus, bo pracujesz gdzie chcesz. I sam też decydujesz o swoich godzinach pracy i tak dalej. Teraz na przykład jest duży upał, to się ciężko pracuje, nie? Jak jesteś w domu, słońce świeci, wszystko jest nagrzane, głowa boli, mnie akurat głowa boli od upałów i tak dalej, to się ciężko pracuje. To możesz zrobić przerwę, można na przykład, nie wiem, pracować w nocy zamiast w dzień, albo wcześniej rano wstać o 5 czy jakoś tak i wtedy to popracować 2-3 godziny, później w południe przerwa i możesz dalej pracować. To zależy oczywiście od tego, od rodziny, jak masz małe dzieci i tak dalej, no to też jest inaczej, ale sam możesz sobie dostosować godziny pracy pod siebie. No dalej, dalej jedziemy. Czyli to jest drugi plus, nie? Że pierwszy plus to jest pracujesz gdzie chcesz, nie musisz wychodzić na dwór w tą gorączkę i tak dalej. I drugi plus to jest biznesu w internecie, to jest taki, że jednak też możesz sobie te godziny pracy dopasować pod siebie, nie? Po prostu. Jeśli lubisz upały, to ci nie przeszkadza, to możesz pracować o dowolnej godzinie, jeśli, a znowu trzęsie, jeśli to ci przeszkadza, to nie wiem, pracujesz albo wcześniej rano, albo wieczorem, albo nawet w nocy i tak dalej. Czy to jest, mamy teraz dwa plusy, nie? Biznesu w internecie. Też teraz będzie minus. A tak przy okazji właśnie, dzisiaj to jest moje drugie film wideo. Ostatnio dzisiaj też nagrałem właśnie taką fajną historię o pewnej osobie, pewnym weteranie wojennym, który myślał nieszablonowo. To jest ważne w biznesie, w internetowym biznesie, aby myśleć nieszablonowo, aby rozwiązywać problemy. Obejrzyj sobie ten film, masz poniżej, masz link do tego filmu. To jest fajna historia też na faktach. Obejrzyj ją, zobacz, link jest poniżej. Czy też myślenie w biznesie, w internecie też jest ważne takie myślenie nieszablonowe, żeby rozwiązywać problemy. I teraz wracając do tematu, Moim zdaniem duży minus, często, to będzie minus teraz, często jest też tak, że jak oglądam różnych liderów, jakichś coachów, liderów, takich już doświadczonych osób w biznesie, to właśnie oni opowiadają, żeby nieustannie cisnąć i to jest ważne, żeby cisnąć, nie poddawać się i tak dalej, tylko jeśli jesteś w takiej, właśnie nie poddawać się, cisnąć, ale jak ci nie idzie w tym biznesie internetowym, no to jesteś sfrustrowany, masz problem. To też łatwo powiedzieć, że masz cisnąć, masz się nie poddawać, trzeba cisnąć, trzeba się nie poddawać, ale właśnie chodzi mi o to, że łatwo sobie siedzieć z boku, nawet jeśli kiedyś byłeś w takiej sytuacji ciężkiej, kilka lat temu, to już nie jesteś, to też można o tym zapomnieć, jak to było. I łatwo jednak doradzać komuś, siedzieć z boku, doradzać komuś, ciśnij, poddawaj się, a gdy ta osoba na przykład ma jakąś ciężką sytuację życiową, ma rodzinę na utrzymaniu, nie ma pieniędzy, jest zadłużona, brakuje jej kasy, nawet na, nie wiem, na rachunki i tak dalej, i siedzisz i mówisz takiej osobie: ciśnij, nie poddawaj się, działaj, dasz radę. To jest trudne moim zdaniem. To jest minus właśnie, bo w biznesie internetowym jest coś takiego, że nawet jak idziesz na etat, nie? Na przykład idziesz na etat, to masz wypłatę po miesiącu, a tutaj tak nie ma. Tutaj w biznesie internetowym ta gratyfikacja, ten zarobek jest odłożony w czasie. I to niekoniecznie po miesiącu, po 2 miesiącach, można nawet po roku zacząć zarabiać. Czyli łatwo komuś doradzać. Jeśli ktoś jest w trudnej sytuacji, to łatwo mu doradzać, że ciśnij, nie poddawaj się. Wtedy lepiej ja bym mu doradził, zostaw na ten biznes w internecie i idź na etat tak naprawdę. Zarób trochę pieniędzy na etacie, zarób coś tam, nawet nie dużo, ale zarób, żeby starczało Ci na rachunki. Uspokój się trochę, ogarnij to wszystko, zdobądź tą płynność finansową na etacie i wtedy zacznij, wróć do tego internetowego biznesu. W międzyczasie, jak pracujesz na etacie, dokształcaj się, jakieś szkolenia przerabiaj i tak dalej. Zacznij coś powoli robić, ale na początku, jeśli właśnie jesteś w takiej trudnej sytuacji, że masz rodzinę na utrzymaniu, a brakuje Ci pieniędzy, to jesteś w takiej depresji. Jesteś wtedy zdesperowany. A to niełatwo się buduje biznes w takim stanie, jak jesteś zdesperowany, właśnie taki podłamany, to się nic nie chce człowiekowi. Sam wiem, jak to jest, bo też niedawno byłem w podobnej sytuacji. Ja budowałem biznes w internecie, fajnie, na początku było ciężko, ale później mi się udało wybić i później nagle mi siadło wszystko, z mojej własnej winy, bo przespałem pewien okres, to jest moja wina i mi siadło, już miałem wtedy rodzinę i tak dalej, to nie było, to właśnie zaczynałem też być powoli już zdesperowany, zestresowany i tak dalej. Dlatego ja wiem, jakie to jest uczucie i wiem, że łatwo też doradzać komuś takiemu z boku. Jeśli masz rodzinę na utrzymaniu i tak dalej, no to naprawdę jesteś wtedy zdesperowany. Jak ktoś jest zdesperowany, potrzebuje pieniędzy na teraz, no to moim zdaniem, jeśli zacznie budować biznes w internecie, to popełni błąd. I to jest właśnie minusem teraz tego internetowego biznesu, biznesu w internecie właśnie jest to, że ta gratyfikacja pieniężna, prowizyjna jest odroczona w czasie. Jeśli jesteś niedoświadczony, do tego, jeśli masz jeszcze problemy finansowe, jesteś zdesperowany, bo potrzebujesz tych pieniędzy na teraz, no to nie zarobisz tych pieniędzy na teraz. Możesz się jeszcze wpakować w jeszcze większe kłopoty.
O, policja jedzie, <laughs> chyba mnie nie zatrzymają, że nagrywam. Możesz się wpakować w jeszcze większe kłopoty. Jeśli potrzebujesz pieniędzy na teraz, jesteś zdesperowany, wkurzony, nic się nie chce wtedy, wiem sam to po sobie. Dlatego wtedy, w tym wypadku, biznes online, biznes w internecie nie jest moim zdaniem dobrym rozwiązaniem. Idź na etat wtedy, zacznij działać na etacie, zdobądź ten przepływ finansowy, tą przepływ gotówki, zapłać wszystkie rachunki, niech to zacznie powoli się kręcić i wtedy sobie na boku zacznij budować ten internetowy biznes. Czyli mamy dwa plusy, nie? Że pracujesz gdzie chcesz, teoretycznie gdzie chcesz i też możesz drugi plus, to jest taki w biznesie internetowym, że jednak te godziny pracy dostosowujesz sam do siebie. Czy albo pracujesz rano, albo pracujesz w południe, albo rano i w południe, albo w nocy, jak chcesz. Sam to ustalasz, nie? Jesteś sam sobie szefem. Dla niektórych to jest też minus, bo niektórzy nie potrafią się zmobilizować też do pracy, nie? Są osoby, które muszą mieć kogoś nad swoją głową, kto im mówi rób to, rób to, rób wtedy i wtedy, to i to, o tej godzinie, o tej godzinie. To w pewnym sensie też jest minus, ale taka osoba nie nadaje się wtedy do biznesu w internecie. Jeśli nie potrafisz sam się zmotywować, nie potrafisz sam siąść, zacząć pracować i działać sam z siebie, no to wtedy nie nadajesz się do internetowego biznesu. No szczerze. Jeśli sam nie siądziesz, zamiast pracować, ty siedzisz, oglądasz telewizor, bo jest gorąco na przykład na dworze, no to albo nie wiem, albo ci się nie chce dzisiaj, bo masz zły humor, to nie nadajesz się do biznesu w internecie wtedy. Wtedy właśnie idź na etat. Nie wiem, czy to jest minus, szczerze mówiąc, bo nie każdy nadaje się do wszystkiego, nie? Nie każdy nadaje się do biznesu w internecie, nie każdy nadaje się do etatu, do pracy na etacie i tak dalej. Jeśli sam siebie nie potrafisz usiąść, zmobilizować się i pracować właśnie nad swoim własnym biznesem, to idź na etat po prostu i tyle. To też nie jest nic złego. Chociaż dla mnie etat to jest straszna rzecz, nie? Ale nie dla każdego. Bo ja się akurat do pracy na etacie nie nadaję zupełnie. Czyli wracając do tematu, mamy dwa plusy, nie? Że pracujesz gdzie chcesz teoretycznie i sam decydujesz o sobie, czyli dla mnie to jest akurat plus. Sam decydujesz o sobie, sam ustalasz sobie godziny pracy. Kiedy ci jest wygodniej, to pracujesz. A minusem właśnie jest to, że ten zarobek, prowizja jest odroczona w czasie i czasami bywa tak, że ona jest nawet odroczona o rok. Teraz możesz zacząć budować swój biznes, a zarabiać możesz dopiero za rok. To na coś takiego, to się wiele czynników na to składa. Możesz źle wybrać biznes, możesz zły zespół wybrać, możesz, nie wiem, zły model biznesowy wybrać, jakąś firmę, która ci padnie, możesz wybrać i tak dalej. Też miałem takie sytuacje, że ja zacząłem rozwijać biznes, było fajnie, a nagle to siadło wszystko. Tak? Niedawno tak miałem. Miałem biznes, który generował mi pasywny dochód i to był mój błąd, bo ja przespałem ten okres. Mogłem coś działać, robić coś dalej, ale ja przespałem po prostu ten okres, jakiś się rozleniwiłem się. Jak to siadło, to zacząłem mieć poważny problem wtedy.
Tutaj trzeba uważać, to jest takie dziwne skrzyżowanie, ludzie nie, na zakręcie jadą środkiem czasami. Czyli ja też miałem taki problem i z mojej własnej winy właśnie, bo przespałem pewien okres, zacząłem mieć problemy. Już prawie zacząłem mieć problemy finansowe, już byłem blisko właśnie problemów finansowych i zacząłem już być zdesperowany właśnie, ale słońce świeci, zdesperowany już właśnie zacząłem być, zestresowany i tak dalej, a to nie sprzyja budowaniu biznesu, czyli to jest taki minus. Jeśli potrzebujesz pieniędzy na teraz, na dzisiaj, albo no nie wiem, na za miesiąc, no to jeśli jesteś niedoświadczony, nie masz listy adresowej, nie masz żadnej społeczności zbudowanej, która cię obserwuje i tak dalej, no to nie zarobisz pieniędzy na teraz. Ta gratyfikacja, ten zarobek będzie odroczony w czasie i wtedy naprawdę się ciężko pracuje. I wtedy jak ktoś siedzi z boku i patrzy na ciebie i mówi ci, stary, nie poddawaj się, ciśnij, no to też to nie jest do końca prawidłowe. Bo ta osoba może już nie pamiętać, jak to jest, gdy byłeś zestresowany, nie wiem, zdesperowany i tak dalej. Często tak liderzy mówią właśnie w internecie, ciśnij, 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 ale oni już nie pamiętają tych czasów często, tak mi się przynajmniej wydaje. I ja nic nie mówię, to są złe osoby, to są fajni liderzy, bo też nie mówię personalnie teraz, to są fajne osoby, ja też często ich oglądam, stosuję ich rady, ale też mi się czasami wydaje, że te osoby mogą nie pamiętać tych czasów właśnie jak wszystko się na ciebie waliło. Nie? Masz rodzinę na utrzymaniu, długi i tak dalej i nagle nie masz żadnego dopływu gotówki, zaczyna ci brakować na rachunki i tak dalej. Wtedy jesteś zdesperowany, zestresowany, wkurzony i tak dalej. To nie wtedy, moim zdaniem, w takiej sytuacji, jak potrzebujesz pieniądze na dzisiaj, iść po prostu na etat. Nie? Czyli dzisiaj mieliśmy takie dwa plusy, które są ważne. I takim trzecim plusem jest też to, że nie masz w biznesie internetowym nie ma żadnego sufitu, że możesz naprawdę zarabiać bardzo duże pieniądze, ale trzeba jednak trochę na to popracować. To zmniejszymy. To jest trzeci plus, moim zdaniem, taki, że nie ma sufitu, jakiejś, nie wiem, granicy zarobków swoich. Możesz budować kilka różnych programów, możesz rozwijać kilka biznesów, sprzedawać różne rzeczy możesz w internecie i programy partnerskie, i własne produkty i tak dalej. Jak to fajnie poukładasz, to możesz sobie zbudować kilka różnych źródeł dochodu. I to też jest plus, ale to wszystko wymaga czasu. Dobrze, będziemy już kończyć, bo już wróciłem do domu. Czyli dzisiaj takie na szybko trzy plusy. Pracujesz gdzie chcesz. Drugi plus to jest taki biznes w internecie, że to godziny pracy ustawiasz pod siebie. No i trzeci plus, że nie masz tego sufitu zarobków i możesz budować kilka różnych źródeł dochodów. I to jest naprawdę ważne, żeby budować te kilka różnych źródeł, bo ponieważ wtedy nie będziesz mieć takiego problemu, jaki ja miałem niedawno, że nagle wszystko siadło. Nie? To są trzy plusy. Minusem jest to, że pieniądze nie pojawiają się po miesiącu albo nie pojawiają się od razu. Jeśli jesteś zdesperowany i potrzebujesz pieniędzy na teraz, to lepiej iść na etat. Ok. Na dzisiaj to starczy. Mam nadzieję, że dałem Ci, czy masz przynajmniej jakąś minimalną wartość z tego filmu wideo. Słowotok mi się znowu załączył. Fajnie, że jesteś. Dziękuję, że oglądasz te filmy, że poświęcasz swój czas. Jeśli chcesz, zasubskrybuj ten kanał. Poniżej masz ten taki dzwoneczek, musisz go odhaczyć. Wtedy będziesz mieć powiadomienia o kolejnych filmach wideo. Już mamy 30 stopni na dworze.
Jeśli również chcesz, to sprawdź sobie stronę laptopowybiznes.pl. Tam masz fajny system do zarabiania w internecie. I akurat tutaj możesz zarobić, jeśli wszystko zrobisz odpowiednio, możesz zarobić po miesiącu albo po 2 miesiącach. Już. Ok, sprawdź sobie te linki poniżej, a my widzimy się niedługo. Cześć.